Za dwadzieścia minut godzina dwunasta, dziewiętnastego lutego, a w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy kierownika Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Wieluniu, pana Jacka Kurowskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie kierowniku, rolnicy już otrzymują z Agencji Restrukturyzacji wnioski spersonalizowane na kampanię dwa tysiące trzynastego roku, która rozpocznie się piętnastego marca. Niektórzy z, niektórzy z trwogą otwierali te koperty, ale gdy zobaczyli wniosek, no to już wiedzą, że ta kampania startuje. Czy są jakieś zmiany?
Szanowni Państwo, jak co roku miesiąc styczeń i luty to czas, kiedy agencja wysyła do rolników wnioski spersonalizowane o dopłaty na rok dwa tysiące trzynasty. Wszyscy rolnicy, którzy w roku dwa tysiące dwunastym ubiegali się o dopłaty, składali wnioski, takie wnioski spersonalizowane otrzymają do domu. Natomiast rolnicy, którzy składali wnioski przez internet i zaznaczyli w deklaracji, że chcą otrzymać wniosek w formie elektronicznej, otrzymają ten wniosek przez internet. Wnioski, które rolnicy otrzymują, są zaopatrzone w załączniki graficzne, jak również yy, instrukcję wypełniania wniosku oraz tabelę powierzchni, tak zwaną P E K. Każdy z rolników, yy, aby poprawnie złożyć wniosek, powinien zapoznać się z instrukcją. Nie, nie ma tutaj większych zmian, praktycznie jest to wszystko, co było w, w latach ubiegłych. W przypadku natomiast, kiedy u rolników zmienia się powierzchnia działek bądź zmieniają się uprawy, wtedy te e, zmiany należy nanieść. Natomiast rolnicy, u których e, uprawy bądź powierzchnie zostały na tym samym poziomie, wystarczy, że ten wniosek podpiszą, zarysują odpowiednio materiał graficzny, podpiszą i wyślą go do agencji za pomocą poczty, bądź złożą osobiście, tak jak pan wspomniał na początku, w terminie od piętnastego marca do piętnastego maja tegoż roku.
Panie kierowniku, jeśli chodzi o te ortofotomapy, to kilka lat temu to była wielka nowość, teraz już rolnicy przyzwyczajeni, ale trzeba tam też zwracać uwagę, że trzeba wykreślać rowy, drogi i tak dalej.
Otóż z, z każdego roku coraz większą wagę przywiązujemy do dokładności wypełnienia załączników graficznych. Tak jak pan wspomniał, dużym tutaj, dużą zależnością jest to, jeżeli na działce rolnej przebiega rów, bowiem on wtedy dzieli działkę rolną na, na dwie działki, jeżeli jest odpowiedniej szerokości. Natomiast jeżeli są na tych rowach przepusty, należy je zaznaczyć, bo nie zawsze na tych ortofotomapach są już one zaznaczone, dlatego rolnik musi sam je wrysować. Tak samo w przypadku zaistnienia jakichś zadrzewień bądź zakrzaczeń. Często na ortofotomapie widać takie zadrzewienie bądź zakrzaczenie, a jest to po prostu cień padający z drzew, które ro-, rosną obok. Dlatego rolnik również, kiedy, wykreślając taki załącznik, jeżeli budzi to podejrzenie, że później pracownik może to zaliczyć do zakrzaczenia bądź zadrzewienia, należy napisać adnotację, że jest to po prostu cień z drzew sąsiednich.
Panie kierowniku, jeśli chodzi o tegoroczny wniosek spersonalizowany, czy podobnie jak w roku ubiegłym można na tym wniosku składać Zapotrzebowanie na środki z dopłat bezpośrednich, z dopłat z tytułu gospodarowania na terenach o niekorzystnych warunkach gospodarowania oraz dopłat rolno-środowiskowych?
Tak, podobnie jak w latach minionych, na jednym formularzu wniosku rolnik wnioskuje o płatności w ramach systemu wsparcia bezpośredniego, o płatności O N W i programy rolno-środowiskowe, jeżeli o takie się ubiega.
Tutaj też należy chyba zwrócić uwagę, że zaznaczając te różne um, uprawy, to trzeba brać uwa- pod uwagę to, że na przykład jeśli chodzi o dopłaty z tytułu O N W, dopłaty rolno-środowiskowe, to są zobowiązania kilkuletnie. No i nie można pewnych upraw na przykład po trzech latach korzystania z dopłat rolno-środowiskowych zakreślać, bo wtedy to jest błąd.
Tak, wtedy grożą rolnikowi sankcje. No oczywiście w wypełnianiu wniosku o płatności rolno-środowiskowe, o, oprócz zapisu J P O i U P O, że rolnik się stara o płatności podstawowe i uzupełniające, należy bezwzględnie wpisać również rodzaj rośliny uprawnej. Również jest to ważne w przypadku zasiewów zbóż po sobie, bo jak wiemy, to sam, ten sam gatunek zboża nie może po sobie występować częściej jak trzy lata, dlatego w czwartym roku należałoby ten gatunek zmienić i dlatego też wymagamy od rolników, aby po prostu na załączniku zapisywali ro-, rodzaj rośliny. Oczywiście ja może tutaj jeszcze wyjaśnię jedną rzecz. Rolnicy, którzy będą składać w tym roku po raz pierwszy wniosek, oni oczywiście załączników graficznych nie mają i nie będą składać, ale do wniosku będą dołączać tak zwaną tabelę uprawy zbóż, gdzie poszczególne gatunki zbóż będą wpisane, aby, jak pan tutaj wspomniał, nie doszło do tego, że więcej jak trzy lata dane zboże będzie na jednej działce.
Panie kierowniku, a takich rolników ilu jest w powiecie wieluńskim, jeśli chodzi o ubiegły rok, bo jeszcze wiadomo, że tych danych za ten rok nie mamy.
Jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwunasty, to do naszego biura wpłynęło osiem tysięcy sto wniosków o płatności bezpośrednie, cztery tysiące czterysta czterdzieści pięć wniosków dokładnie o pomoc z tytułu O N W i trzysta pięćdziesiąt sześć wniosków z tytułu płatności rolno-środowiskowych.
Drodzy Państwo, od piętnastego marca można, mogą Państwo składać te wnioski w biurach powiatowych Agencji Restruktury-, Restrukturyzacji do piętnastego maja. Później jeszcze, co prawda, do dwudziestego czerwca, ale za każdy dzień opóźnienia jeden procent dopłaty będzie Państwu odbierany. Ale nie warto czekać, bo czym prędzej Państwo złożą, bezbłędnie oczywiście, tym prędzej będą później wypłacane pieniądze.
Oczywiście wnioski, które wpływają do biura, są automatycznie poddawane obróbce i idą w dalszym ciągu do kolejnych etapów obróbki. Natomiast wnioski, które wchodzą w ostatnich dniach, no niestety idą według kolejności i już ta kolejka się wydłuża. Pierwsze wnioski są poddane pierwszej kontroli kompletności, następnie administracyjnej. Jeżeli nie ma kontroli na miejscu, to taki wniosek już oczekuje na naliczenie, jeżeli jest poprawnie, poprawnie wypełniony. Dlatego też warto jest już teraz przygotować się do właściwego wypełnienia, a kiedy będzie możliwość składania, czyli od piętnastego marca taki wniosek złożyć i spokojnie czekać.
Po tych kilku latach tych kampanii składania do, wniosków o dopłaty bezpośrednie, jak pan tak obserwuje, czy rolnicy nadal czekają na ostatnią chwilę i w, dopiero od pierwszego maja faktycznie jest nawał y, tych osób, które składają wnioski, czy jednak już poszli, można powiedzieć, po rozum do głowy i nie chcą czekać w kolejkach i przychodzą wcześniej?
Szczerze mówiąc, kolejek w ostatnich dniach to nie unikniemy, one są zawsze. Niemniej jednak jak analizujemy lata minione, to niewielki wzrost, ale zawsze jest w tych pierwszych okresach, że jednak rolnicy, tak jak pan wspomniał, no zależy im na wcześniejszych wypłatach, dlatego też i tych wniosków y, przybywa na początku nieco więcej.
Drodzy Państwo, jeśli chcą Państwo całkowicie uniknąć kolejek, mogą Państwo także złożyć wniosek przez internet, do czego chyba agencja serdecznie namawia.
Y, otóż tak, od dwa tysiące jedenastego roku już istnieje taka możliwość składania wniosków. Powiem Państwu, że w pierwszym roku, no niestety do biura żaden taki wniosek nie wpłynął, ale w roku jedenastym już kilka takich wniosków było. Na pewno y, jest to forma dogodniejsza dla Państwa, nie musicie przyjeżdżać, nie musicie stać w kolejkach, a sprawa złożenia wnioska przez, wniosku przez internet jest bardzo prosta. Należy tylko zgłosić się do naszego biura powiatowego z wnioskiem o nadanie loginu i kodu dostępu. Wniosek taki można pobrać ze strony agencji, wypełnić go, można go do nas wysłać. My nadając kod i login odeślemy Państwu go z powrotem i mając taki kod dostępu możecie Państwo wniosek złożyć zarówno o płatności bezpośrednie, o pomoc z O N W, jak i płatności rolno-środowiskowe. Należy tutaj pamiętać, że możecie Państwo również dokonywać zmian w rejestrze zwierząt gospodarskich, posiadając taki login, ponieważ ten login jest nadawany bezterminowo i można z niego korzystać w kolejnych latach również.
Panie kierowniku, ja rozpocząłem naszą rozmowę od tego pytania, stwierdzenia o tym, że te wnioski już rozsyłacie, ponieważ no niestety grupa cwaniaków, można tak śmiało powiedzieć, wpadła na pomysł, jak można łatwo zarobić, oszukując rolników, i rolnicy otrzymują w całym kraju, nawet w naszym regionie wieluńskim już są takie sygnały, otrzymują takie stwierdzenia, że aby szybciej otrzymać dopłaty bezpośrednie, prosimy wpłacić dwieście czterdzieści sześć złotych na odpowiednie konto, my za państwo wypełnimy wniosek i tak dalej. I to oszustwo szyte grubymi nićmi.
Tak, również do naszego biura dotarły takie informacje. Ja z całą odpowiedzialnością chciałbym Państwu powiedzieć, że zaistniałą sytuacją Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa e, nie ma nic wspólnego i prosimy o ignorowanie takich pism, jeżeli Państwo dostaniecie. Można również do nas zgłosić się telefonicznie, aby potwierdzić, takie pismo zostało z biura wysłane. Pismo to do złudzenia przypomina logotyp, jakim posługuje się Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, jednak to nie jest nasz.
I tutaj bym wszystkich uczulał. E, oczywiście Państwo otrzymujecie pisma z naszych biur agencyjnych, ale takie pismo, każde jedno jest opatrzone pieczęcią firmową. Jest na piśmie podany znak sprawy, jaki to dotyczy, jest podana data. Zawsze pismo jest podpisane przez kierownika bądź osobę do, y, przez niego upoważnioną, jeżeli wychodzi z poziomu biura powiatowego. Jeżeli wychodzi z poziomu oddziału, jest podpisane przez dyrektora oddziału. Jest podana osoba do kontaktu, jak również telefon kontaktowy.
Także drodzy Państwo, apelujemy, jeśli jakikolwiek macie pa- Państwo podejrzenia, zgłaszajcie to na policję, nawet gdy jest logotyp podobny do Agencji Restrukturyzacji, to zawsze trzymajcie się na baczności. Przede wszystkim wniosek, a także jego złożenie jest bezpłatne.
Bezpłatne.
I o tym trzeba pamiętać, a jeśli chodzi o wypełnianie wniosku, to oczywiście izby rolnicze pomagają, doradztwo rolnicze, firmy do tego uprawnione, Agencja Restrukturyzacji.
Agencja.
Tam mogą się Państwo udać, żeby właśnie ten wniosek wypełnić. Nikt nie może przyspieszyć wypłaty tych pieniędzy z dopłat bezpośrednich, nie wierzcie w to. Sami możecie sobie to przyspieszyć, wypełniając bezbłędnie wniosek i przynosząc go do agencji jak najwcześniej, czyli już po piętnastego marca, to wtedy możecie liczyć, że te pieniądze na przykład już w grudniu do was trafią. A propos tych wypłat dopłat bezpośrednich, bo niektórzy twierdzą, że były poślizgi i tak dalej. Faktycznie w grudniu tych pieniędzy mniej trafiło do rolników niż w dwa tysiące jedenastym roku w analogicznym okresie. Ale przypomnijmy, do czerwca, do końca czerwca ma Agencja Restrukturyzacji możliwość wypłat i z, ze strony agencji ja przeczytałem, że do piętnastego lutego pieniądze trafiły na konta bankowe do około dziewięćset trzydziestu jeden tysięcy rolników, wypłacono siedem miliardów osiemset milionów złotych. Jak to wygląda w powiecie wieluńskim?
Jeżeli chodzi o powiat wieluński, na dzień dzisiejszy na osiem tysięcy sto złożonych wniosków wydaliśmy siedem tysięcy dwanaście decyzji przyznających płatność, co stanowi osiemdziesiąt sześć i pół procent wszystkich złożonych wniosków. Natomiast, proszę Państwa, wypłacono płatność w kwocie dwudziestu czterech i pół miliona złotych dla pięciu tysięcy dwudziestu siedmiu rolników, co stanowi sześćdziesiąt dwa procent ogółu złożonych wniosków. Jeżeli chodzi o płatność z tytułu O N W, na cztery tysiące czterysta czterdzieści pięć wniosków złożonych w kampanii dwa tysiące dwunastego roku wydaliśmy do dnia dzisiejszego trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć decyzji przyznających płatność. Stanowi to siedemdziesiąt osiem i siedem dziesiątych procent, natomiast środki wypłacone zostały w kwocie ponad trzy i pół miliona złotych dla trzech tysięcy sześćdziesięciu jeden rolników, co daje nam sześćdziesiąt osiem procent wszystkich złożonych wniosków.
Panie kierowniku, kontrolujecie, kontrolujecie fotomapy we wnioskach złożonych w gminach Pątnów i Ostrówek. No i w gminie Ostrówek jest problem, bo tam jest dużo producentów mleka, którzy mogą przekroczyć kwoty mleczne, a jeśli Polska przekroczy te kwoty, to grożą im kary. Chcą kupić kwoty, nie ma pieniędzy, no ale nie macie, nie możecie nic w tej sprawie zrobić, bo do końca lutego mogą te kwoty tylko kupić.
Ym, otóż, jak wspomniałem Państwu, wydaliśmy do tego czasu siedem tysięcy decyzji na osiem tysięcy sto złożonych. Ten tysiąc spraw jest w dalszej W dalszym ciągu w obsłudze, a jest to spowodowane tym, że na gminach Ostrówek i Pątnów, jak pan wspomniał, mieliśmy w tym roku po raz pierwszy metodę, kontrolę prowadzoną metodą foto. W tej chwili, proszę Państwa, spływają jeszcze do nas raporty z biura kontroli na miejscu, jak również od wykonawców zewnętrznych. Te raporty są obrabiane cały czas, codziennie są wysyłane decyzje, jednak yy, po prostu siły, jakie mamy, no, nie pozwalają nam na to, żeby w ciągu tygodnia czy dwóch te tysiąc brakujących decyzji Państwu wysłać i naliczyć płatności. Oczywiście osoby, którym nie zdążymy do końca lutego naliczyć płatności bądź wysłać decyzji, otrzymają od nas pisma informujące o niedotrzymaniu terminu z-, przez agencję z podaniem nowego terminu na realizację i z podaniem przyczyny zwłoki. Takie pisma już w marcu do niektórych z Państwa trafią.
Drodzy Państwo, ponieważ być może w tym roku jeszcze zostanie uruchomiony program działanie, nabór do działania w modernizacji gospodarstw rolnych, ale także i na zalesianie, to warto też skorzystać z usług doradczych, na które są pieniądze i to już chyba ostatni nabór.
W dalszym ciągu trwa nabór na korzystanie z usług doradczych przez rolników i posiadaczy lasów. Na chwilę obecną, czyli przez cały styczeń i ponad połowę lutego, no niestety do biura jeszcze nie wpłynął żaden wniosek. W roku dwa tysiące dwunastym złożono dwadzieścia sześć takich wniosków, wcześniej złożono trzydzieści pięć. No ja bym serdecznie tutaj apelował do wszystkich, tak jak pan wspomniał, są pieniądze, można taki wniosek złożyć. Rolnik ponosi tylko dwadzieścia procent wartości oceny tego, resztę tutaj płaci agencja. Naprawdę, czy do modernizacji, czy do zalesienia, chociażby do zwykłego wypełniania wniosków, jest to warto z tego skorzystać.
A do wzięcia jest tysiąc pięćset euro na trzy lata, także jest o co walczyć. Drodzy Państwo, piętnastego marca rozpoczyna się nabór wniosków o, na, o dopłaty bezpośrednie na dwa, za dwa tysiące trzynasty rok, także już teraz szybko planujcie rozsądnie, co gdzie zasiać, zaznaczajcie i nie czekajcie, bo czym prędzej złożycie wniosek bezbłędnie, tym szybciej będziecie mieć w, w grudniu, od grudnia dwa tysiące trzynastego roku do czerwca dwa tysiące czternastego roku wypłacone pieniądze, które wam się należą. Moim Państwa gościem był kierownik Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Wieluniu, pan Jacek Kurowski. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.